STWORZYŁEM zawodnika ocenionego na dziewięćdziesiąt dziewięć. Lewa noga jak Messi, prawa jak Ronaldo, do tego umiejętności oraz inteligencja boiskowa jak De Bruyne. Zobaczcie sami na te statystyki. Praktycznie wszystko na dziewięćdziesiąt dziewięć, co czyni go najlepszym zawodnikiem w tej grze. Jego imię i nazwisko to Mateusz Panic, czyli nowa, najlepsza wersja piłkarza w E A Sports F C dwadzieścia cztery. W dzisiejszym odcinku zagra on w najlepszych klubach na świecie i zobaczymy, czy w każdym z tych klubów strzelałby najwięcej bramek i tak dalej, i tak dalej. A więc tak jak mówiłem na początku, w dzisiejszym odcinku stworzyłem najlepszego piłkarza w ea Sports F C dwadzieścia cztery i zobaczymy, jak mu oczywiście pójdzie. Jeśli takie odcinki Ci się podobają, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz. W ostatnim odcinku poszło wam naprawdę dobrze z zgadywaniem piłkarzy. Jeżeli zgadniecie, jacy to są piłkarze, to naprawdę to jest coś niesamowitego i przy tym wam oczywiście serduszko. Ale w wyborze dzisiejszej drużyny pomoże nam piłkarski box, który wysłał mi taką paczuszkę swego rodzaju. Mamy tutaj Mystery Box piłkarski, generalnie linki do piłkarskiego boxa macie w opisie. No i mamy tutaj naszą paczuszkę, co najważniejsze. Otworzę ją. Tutaj mamy paczuszkę, a do tego wlepka, więc wlepka, wlepka, wlepka. Nie wiem, czy jest fokus, ale naprawdę bardzo ładny. Ale tutaj to, co najważniejsze, czyli nasza piłkarska koszulka. A więc tak, otwieramy. Mamy tutaj, dziękujemy za zaufanie, ja też bardzo dziękuję i już wiem, jaka to jest drużyna. Wy jeszcze tego nie wiecie. Sezon dwa tysiące dwa dwa tysiące dwadzieścia trzy. Weźmy koszulkę i dokładnie. Jest to, jak to widzicie, A C Milan. Trzeci komplet strojów z zeszłego sezonu, tak już naprawdę, ale koszulka prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Nie wiem, czy to widać tutaj w świetle, w świetle tak dobrze, ale jest ona bardzo ładna, A C Milan, więc już ją nakładam, no i zobaczymy, jak w niej będę wyglądał. A więc tak, mamy tutaj A C Milan, nie wiem, czy mnie teraz w ogóle słychać, ale tak ta koszulka się prezentuje. Leży na mnie, uważam, że dosyć nieźle. Jeszcze nigdy nie miałem chyba koszulki piłkarskiej z Pumy, ale tym bardziej też A C Milanu, więc to cóż, no dzisiaj wybieram drużynę A C Milan, no i zobaczymy, jak nam w wielkim skrócie pójdzie. A więc tak, jesteśmy, koszulka oczywiście nałożona i jakby mogło być inaczej, oczywiście nasz zawodnik oceniony na dziewięćdziesiąt dziewięć zacznie w A C Milanie. Widzimy, jest on na boisku, znaczy w składzie dziewięćdziesiąt dziewięć overalla, wszystkie statystyki naprawdę bardzo mocno wyboostowane. Środkowa pomoc ofensywna, gdyż uznałem, że będzie to najlepsza pozycja na zawodnika, który ma połączyć Messiego, De Bruyne oraz Ronaldo, więc uważam, że to jest akurat spoko. No i zaczniemy na sam początek od właśnie A C Milanu, więc przechodzimy do turnieju przedsezonowego, no i będziemy następnie patrzeć tutaj na wynik. Pierwszy raz wziąłem chyba w historii turniej przedsezonowy, pierwszy mecz z Atletico Bilbao. Czy uda się taki mecz wygrać? Remis. Aston Villa przegrywamy trzy do zera, Villarreal przed dwa do zera, więc no wszystkie szybkie trzy mecze, no i widzimy, że na razie ta kariera nie zapowiada się tak ciekawie, jak zapowiadać by się oczywiście, no kariera ta mogła, więc to wiemy, jak oczywiście jest. No i cóż, no przechodzimy do pierwszego meczu w Serie A i Bolonia wygrywa z Milanem dwa do zera. Wygrywamy z Torino trzy do zera, więc się odbiliśmy. Mecz z Romą bardzo ważny. Remis zero zero, więc to na razie trzy pierwsze mecze.
O, nie oszukujmy się, takie średnie derby Mediolanu, bardzo ważne. Remis, Dynamo Zagrzeb w Lidze Mistrzów, wygrana. Hellas Verona też ważny mecz, wygrywamy dwa do zera. Cagliari pokonujemy trzy zero, Lazio jeden do zera i mecz Chelsea może być ciężki, ale jest remis dwa do dwóch, więc na razie się trochę wystrzegamy tych porażek. Z Genoą wygrywamy trzy do jednego, no i teraz mecz z Juventusem. Zaraz też będziemy patrzeć już, jak to wygląda u naszego zawodnika. Wygrywamy z Juventusem, z Salzburgiem dwa do jednego. Mecz teraz z Napoli, który może być ciężkie, też wygrywamy. Więc to jednak ta liga idzie po naszej stronie, cztery do zera z Udinese, dwa zero wygrywamy z Salzburgiem, zero do jeden z Leeds. Nie znam tego klubu, tak szczerze. Akurat Liga Włoska to jest ta, gdzie najwięcej klubów jest. Z Fiorentiną wygrywamy, z Chelsea kolejny mecz, wygrywamy dwa do jednego. Więc to na razie wszystko idzie pod nasze dyktando. Wygrywamy kolejny mecz cztery do jednego. Remis tutaj dwa do dwóch. Dynamo Zagrzeb wygrywamy trzy do dwóch. Monza trzy do jednego. Milik zawodnikiem miesiąca. Miretti, przepraszam. <laughs> Czemu to jest Milik? Nie wiem. Sassuolo wygrywamy. Wygrywamy dwa do zera. No i cóż, koniec y, pierwszej połowy sezonu. Nasz zawodnik lekko zmęczony. Zobaczmy tabelę, jesteśmy mimo wszystko na miejscu drugim. trzynaście wygranych, cztery remisy, jedna porażka i mamy cztery punkty straty do pierwszego Interu. Za nami Napoli, Juventus oraz Roma. No ale przejdźmy do tego, co jest najważniejsze, czyli oczywiście do y, zespołu, statystyki. No i zobaczmy, jak sobie nasz tutaj świetny Mati poradził. dwadzieścia cztery mecze, czternaście bramek, pięć asyst, co jest wynikiem naprawdę bardzo dobrym. Więc cóż, to w Serie A dziesięć bramek, pięć asyst, w Lidze Mistrzów sześć meczy, cztery bramki, jedna asysta, ogólna ocena siedem przecinek siedemdziesiąt sześć, więc to, to jest bardzo dobra ocena, tak szczerze, więc to cóż, no na razie daje on radę. No a nie będziemy tutaj oczywiście osiadać na tak zwanych laurach, ani żadnych laurach i przechodzimy do samego końca tego sezonu. No czy finał Ligi Mistrzów jest tutaj możliwy? Szczerze mówiąc wątpię, no ale cóż, to wszystko się okaże z czasem. Tutaj pierwszy mecz po powrocie, od razu remis bez wygranej, teraz mecz z Romą, no tutaj byłoby można z Romą wygrać. Wygrywamy dwa do jednego, no raczej nie powinien nas, mi się wydaje, zwolnić. Mecz z Udinese, wygrywamy dwa do jednego, kolejny mecz jakiś pucharowy, ale to wiadomo, mecz z Bolonią. Wygrywamy, więc mimo tego, że natłok dużych jest tych meczów, to daje się wygry-, wygrać. Tutaj trzy do zera, Atalanta Bergamo cztery do dwóch pokonana, mecz z Napoli, remis. No a takie mecze się właśnie najbardziej chyba docenia. Wygrywamy z Monzą, Liga Mistrzów z Lipskiem, wygrywamy trzy do dwóch. Znowu mecz z Atalantą, wygrywamy dwa do jednego, no bardzo mało porażek. Teraz mecz z Lazio. Lazio wygrywa z nami dwa do jednego, no porażka dawno jej nie było. Eliminujemy Lipsk z Ligi Mistrzów, no więc tutaj zawodnik dziewięćdziesiąt dziewięć musi chyba oddawać. Verona przegrywa z nami dwa do jednego, mamy już prawie kwiecień. Ostatni mecz zagramy właśnie z Fiorentiną. Yy, pucharowy. Też remis, nie wiem, czy w sumie przeszliśmy dalej, ale teraz Benfica Lizbona, czyli się wydawałoby chyba jeden ze słabszych klubów w Lidze Mistrzów, co możemy trafić. Czy uda się wyjść?
Niestety, Benfica Lizbona nas eliminuje, ale wygrywamy derby Mediolanu, jak to szybko w ogóle leci, zobaczcie. Wygrywamy, yy, przegrywamy z Fiorentiną w pucharze, ale wygrywamy z Juventusem. No dużo się dzieje w tym sezonie, trzeba sobie to naprawdę przyznać. I mecz z Torino dwa do zera przegrywamy i Salernitana wygrywamy trzy do zera. Trzeba zatrzymać teraz symulację, no bo już się tak naprawdę wszystko skończyło. Nasz zawodnik widzimy wypoczęty, Giroud bardzo tutaj upadł, to i nie wygrywamy ligi. Jeden punkt. Jeden punkt tutaj widzimy różnicy dla Interu. Trzy mecze przegraliśmy, wygraliśmy dwadzieścia osiem, no co jest wynikiem bardzo dobrym. Nie ma co się oszukiwać nawet, że nie. O, jeżeli chodzi o statystyki, to Kane w ogóle gra w Interze, dwadzieścia sześć bramek w trzydziestu ośmiu, a nasz dwadzieścia jeden bramek w trzydziestu ośmiu, czyli nawet nie jest top trzy, tylko na miejscu czwartym, czyli widzimy, że mimo dziewięćdziesięciu dziewięciu overalla, no nie ma tutaj jakichś szczególnych yy, umiejętności. No nie wygraliśmy żadnego pucharu, nie wygraliśmy ligi, więc to tutaj nie ma co oczywiście gadać, że to był dobry sezon w wykonaniu takiego zawodnika. pięćdziesiąt dwa mecze, trzydzieści dwie bramki, trzynaście asyst, trzynaście czystych kont, ogólna ocena siedem sześćdziesiąt, co jest wynikiem według mnie dosyć, dosyć, dosyć takim tyci, tyci dobrym, więc można przyznać, że tutaj, no jeżeli chodzi o bramki, asysty, to oczywiście piłkarz dojeżdżał, no ale cóż, to musimy przejść szybko do następnego meczu, zobaczymy jak tam pójdzie, znaczy sobie meczu, tylko symulacji, więc cóż, to wydaje mi się, że to jakaś Anglia by teraz się mocno przydała, więc cóż, to przejdziemy do klubu z Anglii i zobaczymy, jak tam sobie nasz oczywiście zawodnik poradzi. Dobrze, więc jesteśmy w kolejnej naszej symulacyjce tak zwanej. Widzimy, że tutaj już kilka rzeczy przestaje powoli pasować. Więc cóż, to na początek zmienimy sobie formację. Wydaje mi się, że tutaj pod naszego zawodnika no jest jedna formacja tak naprawdę. Widzimy McAllister tutaj może być niezadowolony ze swojej pozycji. Ale cóż, to także Darwin Núñez nie zagra, bo nasz Mati kochany oczywiście zagra na tej pozycji napastnika. Zobaczymy go teraz właśnie na tej pozycji. Czy jest tutaj Mohamed Salah gdzieś może ukryty? No nie ma tutaj nigdzie ukrytego Mohameda Salaha. Czyżby nam brakowało prawego skrzydłowego? No generalnie dużo zawodników nam chyba brakuje akurat, ale cóż, to może McAllister będzie tutaj lepiej pasował. Yy, patrząc ogólnie po zawodnikach, to chyba większość tych dobrych zawodników tutaj jest. Prawy skrzydłowy sześćdziesiąt dwa, no to nas chyba średnio zadowala w tym przypadku. Więc no cóż, no jeżeli tak ma nie grać i co, jak popasuje na prawe skrzydło? Więc no cóż, to kozacko, no więc czekajcie. No i tutaj chyba więcej zmienić się nie da w tym składzie, więc no cóż, szybkie jeszcze zmiany na odcinku. No i cóż, no przechodzimy teraz do Ligi Angielskiej, no i zobaczymy, jak tutaj pójdzie naszemu zawodnikowi. Oczywiście tym razem puchar przedsezonowy przesymulujemy, bo to była porażka w zeszłym sezonie, a chyba nikogo i tak te puchary nie interesują, a już Liga, Liga Mistrzów to myślę, że coraz bardziej. No i cóż, teraz przed nami oczywiście e, Liga Angielska. Jak to już powiedziałem, Premier League, Liga Mistrzów, Liverpool ma także o wiele lepszych zawodników na pewno niż e, no, Milan, to trzeba sobie oczywiście przyznać. Tutaj pierwszy mecz rozegramy z Chelsea w tym sezonie, więc zobaczymy, czy uda się wygrać już w pierwszym meczu.
Remis trzy do trzech, no wynik taki mało zadowalający. Bournemouth trzy do jednego wygrana, na razie sześć bramek, więc to cóż, tutaj może Mati i Panic coś nastrzelał w tym meczu. Newcastle pokonał jeden do zera, teraz mecz z Aston Villą. Remis, więc no cóż, na razie bez porażki, ale są już dwa remisy i to mnie zaczyna powoli martwić. Wolverhampton remis, Ajax Amsterdam, wygrywamy w Lidze Mistrzów z Ajaxem, West Ham znowu remis, Leicester City wygrywamy w Pucharze, Tottenham remis, to dużo tych remisów strasznie, Rangersami przegrywamy w ogóle, Brighton, remis z Brighton, no to już chyba na pewno ligi nie wygramy, jak mamy pięć remisów z rzędu chyba w lidze. Teraz z Evertonem, no tej powinni wygrać z Evertonem, wygrywałem dwa do jednego, Napoli w Lidze Mistrzów wygrała dwa do zera, Nottingham Forest wygrała dwa do jednego, Puchar przegrywamy z jakimiś ziutkami dwa do zera, z Napoli przegrywamy jeden do zera, Brentford przegryw-, wygrywamy trzy do dwóch, no to jest akurat ciekawe, jeszcze mecz City, no z City jak wygramy to będzie hit. No i nie jest hit, bo przegrywamy. Z Rangersami wygrywamy ledwo trzy do jednego, Fulham dwa do jednego, dwa jeden z Sheffield, Crystal Palace trzy do jednego, Ajax Amsterdam jeden do zera, United remis, co Boże, to jest tyle tych remisów, że to jest coś niesamowitego. No remis z Arsenalem, wygrywamy z Burnley trzy do zera, cztery do zera i przegrywamy z Newcastle. No nie wygląda to zbyt dobrze na pewno, zobaczmy na skład. No cóż mogę powiedzieć, w tabeli tu jest Emirates F A Cup. Carabao Cup nas tutaj nie ma na razie. To nas nie interesuje. Liga Mistrzów. Wyszliśmy z grupy. Z pierwszego miejsca też co prawda, więc to jest akurat ciekawe. A można na ligę wejść może? No nie można chyba. Jest, jesteśmy na miejscu piątym dopiero, to nie daje Ligi Mistrzów. Tracimy już czternaście punktów, to jest niemożliwe, żebyśmy już wygrali ligę tak naprawdę, więc przez to już, no, sam mówi chyba za siebie wszystko. Wejdźmy sobie w zespół i statystyki. dwadzieścia osiem meczy, piętnaście bramek, siedem asyst, no wynik dobry, siedem trzydzieści trzy ocena ogólna meczowa, więc no. No i cóż, to symulujemy do końca tego sezonu. Może tutaj będzie akurat troszeczkę lepiej od tego poprzedniego, bo na razie to wiemy jak jest oczywiście. Mamy trzy do jednego, więc może ta druga połowa no będzie troszkę ciekawsza mimo wszystko, bo na razie to wiemy jak to wygląda. Mecz teraz z Chelsea. No Chelsea się powinno udać wygrać. Remis, no to Chelsea nam coś nie pomaga. Z Arsenalem cztery do jednego wygrywamy. Burnley trzy do dwóch, Lipsk w Lidze Mistrzów remis. Więc nie wiem, czy nie odpaliliśmy z Ligi Mistrzów, ale nie wiem, czy graliśmy sobie z Lipskiem na tej Lidze Mistrzów, tak szczerze. Wygrywamy z Luton, no teraz będzie mecz z Lipskiem. Nottingham Forest, wow, pokonane, czy z Lipskiem się uda? Lipsk nas eliminuje z Ligi Mistrzów, City, wygrywamy jeden do zera, no naprawdę coś niesamowitego w tej symulacji. I jestem w szoku, no i zostaliśmy zwolnieni także.
Więc to jest coś, no, kolejnego ciekawego. No więc cóż, no, prawdopodobnie nie dowiemy się, jak to będzie dalej. Będziemy prowadzić ten klub, to jest chyba jedna z gorszych naszych symulacji, co mieliśmy na pewno. I trzeba sobie to oczywiście przyznać. Jednym słowem, dwoma, czteroma, no. Cóż, to Jurgen Klopp musi prowadzić taki klub realistycznie, że już nie prowadzi Liverpoolu, no ale to takiego raczej by klubu, no pił-, bra, bra, biały piłkarz obecnie trener raczej nie przeszedł, więc cóż, no. Ja życzę temu klubowi, że poszło mu jak najlepiej, no ale my się oczywiście słyszymy już na koniec tego sezonu. No i cóż, proszę Państwa, sezon się skończył. Zobaczmy na tabelę. No my tutaj spada... Ja, otrzymaliśmy się akurat tą drużyną, więc to jest hit. Liverpool awansował na drugie miejsce, tylko sześć punktów straty, dwie porażki tylko przez całą ligę, ale jedenaście remisów mówi samo za siebie. Jak to wygląda gdzie indziej? Puchar nie wygrany żaden. Spurs wygrał pierwszy puchar, więc też to jest ciekawe w tej symulacji. Liga Mistrzów jest P S G, Manchester City finał, no ale cóż, no tutaj musimy sobie wejść tym razem w to. Czy gdzieś jest tutaj nasz zawodnik? Jest! dwadzieścia jeden bramek trzydziestu ośmiu, Darwin Núñez osiemnaście. Ale czy da się zacząć wszystkie jakby statystyki? Statystyki drużyny. I możemy sobie wziąć tutaj oczywiście Liverpool, zobaczyć jak to wygląda. Yy, gdzieś tutaj będzie on na pewno zaraz, nasz Mati Panic kochany. Szukamy, szukamy, ale nie możemy znaleźć nigdzie Matiego. Jest! dwadzieścia jeden meczy, jedenaście, dwadzieścia, trzydzieści osiem meczy, dwadzieścia jeden bramek, jedenaście asyst, no wiele gorzej niż w Milanie, więc cóż. No morał tego odcinka jest taki, no karta dziewięćdziesiąt dziewięć, zawodnik dziewięćdziesiąt dziewięć wcale nie będzie aż tak bardzo pomagał drużynie, bo jak widzimy grał on dwa razy, drużyna ani razu nie wygrała ani jednego pucharu przez całą symulację, więc mówi to samo za siebie, więc obalam mit, że karty dziewięćdziesiąt dziewięć mogły być faktycznie jakieś mocne. Tutaj w przypadku Matiego Panica, no nie poszło to tak jak iść oczywiście powinno, więc cóż, no ja wam jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych symulacjach i cześć!